Mija właśnie 10 lat, od kiedy na pierwszy raz nawiązałam. Mija właśnie 10 lat, od kiedy nawiązałam swoją pierwszą współpracę recenzencką i trochę wzięło mi się na wspominki. Przez prawie 9 lat regularnie współpracowałam z różnymi wydawnictwami w Polsce, jednak to już jest raczej przeszłość. I dziś opowiem Wam o tym, jak to się zaczęło, ale też trochę jak to się skończyło. Cześć, tu Kama, witajcie na kanale FishTalking. Dzisiaj trochę podzielę się z Wami moją historią, ale już teraz zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Moje współprace zaczęły się w 2015 roku i od tego czasu współpracowałam z większością polskich wydawnictw w jakiś tam sposób. Z niektórymi regularnie, z innymi cyklicznie, z jeszcze innymi sporadycznie. Przez te lata zmieniał się rynek wydawniczy i bardzo zmienił się świat influencersko-blogerski. Jak sobie tak pomyślę, to w 2015 roku praktycznie wszystko wyglądało inaczej. Myślę jednak, że zanim przejdę do tej pierwszej nawiązanej współpracy i jak to się później potoczyło, musimy się jednak cofnąć troszkę dalej. Jest rok 2012. Polacy rozpoczęli rewolucję przeciwko ACTA. Wraz z Ukrainą organizujemy Euro 2012, a Szczęsny dostaje czerwoną kartkę w meczu otwarcia. I w grudniu ma się skończyć świat. Ja sobie spokojnie studiuję polonistykę, myśląc jeszcze wtedy, że chciałabym zostać dziennikarką. Na zajęciach z nie pamiętam czego, z prowadzącym którego imienia i nazwiska też nie pamiętam, padają dość znaczące dla mojego życia słowa. To nie były jakieś bardzo ambitne zajęcia, ale jednak ten prowadzący wypowiedział takie stwierdzenie, które zostało ze mną na bardzo długo i które do tej pory pamiętam, które tak naprawdę zmieniło troszkę moje życie. Powiedział, że jeżeli chcemy kiedyś tworzyć, jeżeli chcemy pisać w przyszłości, zostać dziennikarzami, to mamy bardzo ułatwione zadanie, ponieważ w obecnych czasach nie potrzebujemy wielkich wydawnictw, nie potrzebujemy wielkich redakcji i tradycyjnej prasy. Możemy już teraz zacząć publikować i być czytani. I to tak do mnie trafiło, bo już w tamtych czasach moje koleżanki posiadały blogi. To był czas świetności DeviantArta i ja już wtedy troszkę myślałam o tym, żeby samej założyć blog, ale gdy padły te słowa od profesora, doktora czy magistra, którego teraz w ogóle nie pamiętam, to tak wtedy dość mocno do mnie trafiło. Drugą rzeczą, która miała wpływ na to, że założyłam bloga, był taki chyba już zapomniany serial MTV. Tak, MTV. Czasami znajdują się tam lepsze rzeczy niż nastoletnie mamy i Warsaw Shore. Serial nazywał się Awkward i jednym z takich głównych motywów dotyczących głównej bohaterki było to, że prowadziła bloga i bardzo mi się to wtedy spodobało i bardzo mnie zainspirowało. I tak zrodził się FishTalking. Mój blog, na którego możecie nadal wejść i przeczytać te wszystkie moje posty, był takim zlepkiem wszystkiego. Głównie składał się z recenzji seriali i filmów, ale chciałam też tworzyć coś bardziej ambitnego, dlatego pojawiały się sporadycznie, powiedzmy, że felietony. To były takie wpisy na różne tematy, na które chciałam się wypowiedzieć. Nie były to bardzo ambitne wpisy, ale z kilku z nich byłam dość mocno zadowolona. To był też taki czas, w którym dość mocny wpływ na mnie miały felietony Jeremiego Clarksona. To były felietony, w których się zaczytywałam i które naprawdę dość mocno mnie inspirowały i chciałam pisać tak jak on. Dlatego na tym blogu pojawiają się takie próby troszkę ambitniejszych tekstów. Jeżeli chodzi o samo czytanie, to w tamtych czasach było z tym różnie. Z jednej strony miałam bardzo dużo przeczytanych lektur, albo przynajmniej opracowań tych lektur związanych ze moimi polonistycznymi studiami. Z drugiej strony hype na Zmierzch trochę upadał. W tamtych czasach bardziej skupialiśmy się na Igrzyskach Śmierci i to były takie hot książki, a ja czytałam głównie w wakacje, kiedy miałam troszkę więcej czasu. Przez lata publikowałam dość regularnie, zaczęłam recenzować też książki, których im bliżej pisania magisterki czytałam coraz więcej. I tak nastał rok 2015, który oprócz nowego prezydenta
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
dał Polsce też podwójnego magistra. A co się robi, gdy ma się do napisania dwie magisterki? Oczywiście dużo się czyta i dużo się ogląda filmików na YouTubie. I tak odkryłam BookTube'a. I wydaje mi się, że właśnie poprzez odkrycie BookTube'a to był taki kolejny krok milowy w mojej blogerskiej karierze, bo odkryłam, że można dostawać książki do recenzji i ktoś Wam tą książkę ofiaruje i będzie oczekiwał, że się na jej temat wypowiecie. Więc dla mnie to było idealne rozwiązanie, bo i tak to robiłam, czytając i recenzując książki, które już posiadałam. Postanowiłam więc wziąć sprawy w swoje ręce i napisałam maile do kilku wydawnictw, oferując swoje usługi, opisując mój blog i to, czym się zajmuję i jak ja bym to widziała. Jedynym wydawnictwem, które mi wtedy odpowiedziało, było wydawnictwo Media Rodzina. Jak teraz o tym myślę, to powiem Wam, że to jest dość symboliczne, bo pierwszym wydawnictwem, z którym nawiązałam współpracę, było wydawnictwo Media Rodzina i wydaje mi się, że ostatnią książką, którą dostałam od wydawnictwa do recenzji, była książka właśnie z wydawnictwa Media Rodzina, więc mamy tutaj taką Piękną klamrę. Media Rodzina odpisało mi, że chcą nawiązać ze mną współpracę i ta współpraca trwała bardzo długo, bo od 2015 roku do, wydaje mi się, że 2 lat wstecz, 2023, więc naprawdę dość długo. I współpracowaliśmy bardzo regularnie i ta współpraca, jeżeli chodzi o tę współpracę, tak naprawdę nie mam chyba większych zastrzeżeń. I nawiązanie współpracy z Media Rodzina troszkę mnie ośmieliło i zaczęłam pisać też do innych wydawnictw. W tamtych czasach moja współpraca opierała się w 100% na blogu. Nikt wtedy nie myślał o Instagramie, on wtedy tak naprawdę dopiero raczkował, nie mówiąc już o Bookstagramie. Tak naprawdę była to stuprocentowa nowość i w Polsce bardzo mało osób się tym zajmowało. Liczyły się tak naprawdę dłuższe recenzje i to, jak się pisało, więc wydawnictwa sprawdzały rzeczywiście, jaki masz styl i jak piszesz o tych książkach. I powiem Wam szczerze, uwielbiałam to. Uwielbiałam pisać i mieć takie przeświadczenie, że ktoś docenił to, jak piszę. W wakacje 2015 roku jednocześnie pisałam dwie magisterki i czytałam na potęgę. Ten i 2016 rok były najlepszymi czytelniczo dla mnie latami. I to też były takie lata, w których naprawdę bardzo dużo książek dostawałam od wydawnictw i bardzo dużo tych książek recenzowałam. Dlatego praktycznie każde wydawnictwo, do którego napisałam, zaczęło mi pozytywnie odpisywać, a pan Andrzej Listonosz odwiedzał mnie niemal codziennie. Wtedy czułam, że jestem na szczycie, że wszystko jest super i naprawdę moje życie jest rewelacyjne. Oczywiście moje współprace opierały się na barterze, ale ja wtedy nie potrzebowałam nic więcej. Zresztą pisanie recenzji za pieniądze nie było czymś oczywistym. Owszem, może jakieś duże osoby, duzi blogerzy, którzy tak naprawdę są już na pograniczu dziennikarstwa, może oni na tym zarabiali, ale takie osoby jak ja na pewno nie. Zresztą byłam młoda i świeżo po studiach i naprawdę nie chciałam, nie myślałam nawet o tym, że mogłabym na tym zarabiać. Sam fakt, że dostaję te książki, było dla mnie wystarczające. W tamtym czasie współpracowałam z największymi polskimi wydawnictwami i wieloma księgarniami. Naprawdę było super. Udało mi się w tamtym czasie nawiązać nawet współpracę z wydawnictwem Moondrive, dla którego byłam takim wewnętrznym recenzentem. Czytałam po angielsku propozycje wydawnicze i oceniałam, czy nadają się do wydania, czy też nie. To była współpraca już za pieniądze na umowę chyba o dzieło. I nadal czasem myślę, że kilka gniotów nie zostało dzięki mnie wydanych. Patronowałam też kilku książkom. Mój blurb znalazł się na jednej z okładek.
I naprawdę wydawało mi się, że już lepiej być nie może. Czułam się taką osobą spełnioną, czułam się, że robię coś wartościowego i bardzo mi to pasowało. No i nastał czas Instagrama. Czas, w którym bardzo dużo rzeczy się zmieniło. Ja też się troszkę przez to zmieniłam. Podobało mi się robienie kreatywnych zdjęć, wymyślanie, jak pokazać książkę w jakiejś fajnej scenerii. Zaczęłam też tam przenosić coraz więcej recenzji. Oczywiście przez warunki Instagrama były one dużo krótsze. Ale początkowo myślałam, że naprawdę mogę się na Instagramie kreatywnie wyżyć, bo naprawdę wymyślanie tych wszystkich scenerii sprawiało mi olbrzymią przyjemność. Dbałam o te zdjęcia, dbałam o to, żeby mój feed był spójny i ładny, żeby się podobał. Jak teraz tak na to patrzę, to wydaje mi się, że naprawdę były to fajne i przemyślane posty. I czasami lubię do nich wracać, bo naprawdę poświęcałam temu bardzo dużo mojego czasu. I w tym czasie mniej więcej też wydawnictwa zaczęły coraz bardziej naciskać na Instagrama, odchodząc od blogów. Blogi przestały być aż tak popularne, to Instagram zawładnął bookmediami i booksferą. Tylko że ja mam wrażenie, że z czasem przestały się liczyć te recenzje, to, co się pisało o danej książce, a zaczęło się liczyć to, jak się tę książkę pokazuje i czy się ją w ogóle pokazuje. I owszem, dla mnie to też w pewnym momencie było łatwiejsze, zwłaszcza jak podjęłam już regularną pracę, to łatwiej było zrobić zdjęcie, napisać kilka słów o tym, czy mi się książka podobała, czy nie. I tyle. Nie trzeba było bardzo dużo czasu na to poświęcać, na pewno nie tyle, ile poświęcałam na bloga. I to też mi pasowało z takiego prostego powodu. Miałam dużo mniej czasu i miałam też dużo mniej czasu na czytanie. Dlatego takie mniej wymagające recenzje bardzo mi pasowały, zwłaszcza że propozycji wydawniczych miałam od groma. Ja tak naprawdę bardzo dużo o tym nie mówiłam i mam wrażenie, że wiele osób o tym nie wie, jak dużo książek rzeczywiście dostawałam do recenzji. Bywało tak, że w miesiącu dostawałam ich kilka, kilkanaście. Owszem, to nie były takie ilości jak wśród tych topowych blogerów, instagramerów, którzy dostawali książki, po kilka książek dziennie od różnych wydawnictw. Ja już wtedy starałam się to ograniczać i nie wszystko chciałam brać, ale i tak na moje warunki i na moje potrzeby i na to, jak ja dużo czytałam, to było dość dużo. Ale też przez Instagrama coraz mniej zaczęłam publikować na blogu i tam posty pojawiały się już naprawdę bardzo rzadko. Ostatni post mam wrażenie, że pojawił się w 2023 roku i koniecznie muszę to zmienić, bo nie chciałabym, żeby mi w jakiś sposób ten mój blog przepadł. Ale tak, zaczęłam sama uciekać od bloga, zaczęłam tworzyć na Instagramie, żeby wpasować się w to, czego oczekują od nas wydawnictwa. Dlaczego więc w takim piku, w momencie, kiedy rzeczywiście dostawałam książki, które mnie interesowały, dostawałam to, co chcę, Dlaczego przestałam współpracować z wydawnictwami? Powodów jest kilka i tak naprawdę większość z nich nadal przetwarzam i cały czas o tym myślę. Nie ma tak naprawdę jednej odpowiedzi. W pewnym momencie naprawdę zaczęło mi dość mocno brakować tego czasu. Zaczęłam pracę i już nie chciałam brać wszystkiego, co było mi proponowane. Wydaje mi się, że powód w dużej mierze leży po mojej stronie. Gdy jest się świeżym recenzentem, chce się dostawać absolutnie wszystko i wszystko się przyjmuje, każdą książkę. I nie wierzę, że tak nie jest. Nie wierzę, że nie macie, jako recenzenci nie mieliście takiego momentu, w którym ta radość, że wydawnictwo wam coś ofiaruje, wystarcza i bierzecie absolutnie wszystko, nawet jakieś poradniki, po które nigdy byście nie sięgnęli. Ale to jest tak naprawdę fantastyczne uczucie, które jednak z czasem zaczyna troszkę przytłaczać. Nie wiem, czy to tylko u mnie tak było, ale rzeczywiście w pewnym momencie ilość tych książek, które dostaję, zaczęła mnie przygnębiać. Zwłaszcza, że jako mood reader naprawdę nie zawsze miałam ochotę czytać to, co mi ofiarowali, chociaż wstępnie się na to godziłam. Bo w pewnym momencie macie ochotę na czytanie czegoś innego, niekoniecznie z puli książek, które dostaliście do recenzji. A terminy zaczęły być naprawdę bardzo wąskie. I ja strasznie nie lubię czytać na czas, bo to zbyt mocno kojarzy mi się z czytaniem lektur szkolnych, a czytanie lektur szkolnych było niezwykle dla mnie uciążliwe. Jako dyslektyk miałam też zawsze większe problemy z czytaniem właśnie na czas, dlatego zbyt mocno czytanie książek do recenzji zaczęło mi przypominać te czasy szkolne. I jednak to nie jest tak, że to tylko moja wina i to tylko przeze mnie przestałam współpracować z wydawnictwami, bo gdyby to tylko ode mnie zależało, to prawdopodobnie nadal bym się na niektóre pozycje kusiła. Bo z drugiej strony zaczęłam zauważać spore problemy po stronie wydawnictw. Nie wiem, czy to też dlatego, że tyle czasu siedziałam w tych bookmediach i jakby miałam kontakt z wieloma z nich, ale zaczęły się pojawiać takie rzeczy, które zaczęły mnie irytować. Może to też takie doświadczenie i to, że się zaczęłam starzeć i już nie byłam tak naiwna jak wcześniej. Nie chcę tutaj wymieniać oczywiście tych wydawnictw z nazwy, bo nie chcę palić za sobą mostów. Poza tym z wieloma z nich nie współpracuję już od wielu lat, dlatego może sytuacja się zmieniła. Zresztą nie chcę też wykluczać tego, że może kiedyś nawiążemy jakąś współpracę i rzeczywiście może będzie to troszkę inne niż wcześniej. Ale jeżeli chodzi o wydawnictwa, to po pierwsze bardzo nie lubię, jak ktoś mnie ignoruje. Jeżeli byłam stałą recenzentką jakiegoś wydawnictwa, to nie lubiłam, gdy kontakt się urywał bez powodu, bez podania przyczyny. Dlaczego nagle przestało się do mnie wydawnictwo odzywać i nie zakończyło tej współpracy, tak wiecie, normalnie, pisząc do mnie, że zmienił się ich, nie wiem, styl i już nie chcą ze mną współpracować. Nie lubię też chamstwa i takiego passive-aggressive zachowania. Wszelkie wywyższanie się strasznie mnie irytuje i wnerwia. I wierzcie mi, wiele wydawnictw tak się zachowuje. Czasami młodzi recenzenci nie zauważają tego, bo boją się też powiedzieć coś złego o jakimś wydawnictwie, boją się źle popatrzeć na jakieś wydawnictwo, bo mogą stracić szansę. Ale w pewnym momencie ja zaczęłam zauważać, jak niektóre wydawnictwa zaczęły traktować zwykłych ludzi i to mi się nie do końca podobało. Do takiej sytuacji naprawdę dochodziło i nawet mam screeny niektórych wypowiedzi wydawnictw, niektórych story, ale zostawię to już dla siebie. Po drugie, gdy recenzje na blogi stały się mniej popularne i tak naprawdę wydawnictwa już kompletnie na blogi nie patrzyły, zaczęły się głównie liczyć lajki i liczby. I z punktu widzenia marketingowego ja to absolutnie rozumiem. Wiem, dlaczego wydawnictwa wolą dać książkę do recenzji osobom z wielkimi zasięgami, ale z drugiej strony dla osoby, która chciała przede wszystkim przekazywać jakąś treść i coś więcej niż zdjęcie i nie wiem, jakiś tam króciutki pościg, to było dla mnie dość bolesne. Nie miałam czasu, aby w 100% poświęcić się bookmediom, Instagramowi, czytaniu i tworzeniu kontentu. I gdy zauważyłam, że niektórzy, którzy dostawali książki, tak naprawdę ledwo je pokazują, nic tak naprawdę o nich nie mówią, robią co najwyżej czasami book haule, a i tak są chełpieni przez wydawnictwa. No cóż, to trochę tak naprawdę zabiło mój cały entuzjazm do recenzowania książek. Poza tym wiele osób ewidentnie tych książek nie czytało, a oceniało je pozytywnie tylko dlatego, żeby nie wypaść źle przed wydawnictwem. I nie mówcie mi, że tak nie było, bo wiem, że tak było. Ale oczywiście nikt się do tego nie przyzna, bo no wiecie. Całe to nastawienie na ilość, a nie jakość kontentu nie jest dla mnie. Czasem wolałabym poczytać coś więcej, obejrzeć jakiś dłuższy filmik z recenzją niż jakieś zdawkowe warto, polecam. Więc gdy wydawnictwa zaczęły zrywać ze mną współpracę, chociaż tak naprawdę nikt oficjalnie tego nie zrobił, ja też o tę współpracę przestałam zabiegać. Jestem uparta, łaski bez, ja się prosić nie będę. I tu też muszę przyznać, że wtedy poczułam taki powiew świeżości, bo zawsze chodziło tylko i wyłącznie w moim przypadku o książki. Tak jak wspomniałam, współpracowałam głównie w barterze.
A mam pracę, zarabiam, więc też mogę sobie kupić książkę i jeżeli naprawdę mi na niej zależy, to mogę ją przeczytać na swoich warunkach w określonym przeze mnie czasie. Nie muszę się nikomu z tego spowiadać, a jeżeli chcę Wam o niej opowiedzieć, mogę to zrobić. Zresztą w momencie takim jak ja, kiedy pracujesz w budynku biblioteki, to nawet możesz mieć te książki za darmo codziennie, więc naprawdę przestałam widzieć w tym sens. Chociaż muszę przyznać, że musiałam troszkę to przeboleć, bo naprawdę na początku było mi smutno, że wydawnictwa już się do mnie nie odzywają, nawet te, z którymi regularnie współpracowałam. I to było troszkę bolesne, ale jak patrzę na to z perspektywy, to w sumie dobrze wyszło. No i teraz mogę w 100% czerpać przyjemność z czytania. Chcąc jednak dobitniej odpowiedzieć na pytanie, dlaczego przestałam współpracować z wydawnictwami, muszę też odpowiedzieć na pytanie, co mnie w bookmediach denerwuje, bo głównie przez to, co mnie denerwuje, te współprace już nie są dla mnie tak atrakcyjne. Myślę, że współczesne bookmedia nie do końca są dla mnie. Nie jestem zwolenniczką recenzji typu albo pokazywania Wam kartek przez 15 minut, aż na końcu szybko pokażę, jaki jest tytuł. Nie do końca podobają mi się recenzje, które opierają się na jednym zdaniu, przeczytaj, a nie pożałujesz. Chciałabym od bookmediów czegoś więcej. Może rzeczywiście jestem człowiekiem starej daty, który z rozrzewnieniem wspomina moment, kiedy można było naprawdę dowiedzieć się, kto co myśli o danej książce, ale no nic na to nie poradzę. W bookmediach najbardziej denerwują mnie jednak nie użytkownicy czy twórcy. Oni dostosowują swój content do odbiorców, ale też do tego, co oczekują od nich właśnie wydawcy. I to one, wydawnictwa, najbardziej mnie denerwują. Być może tym filmikiem podkopię jakiekolwiek szanse na współpracę z kimkolwiek, no ale niech tak będzie. Pominę fakt, że niektóre wydawnictwa bardzo się zeszmaciły i publikują największy shit tylko po to, żeby zarabiać, nie patrząc na jakiekolwiek walory wypuszczanych produktów. Liczy się tylko to, żeby wcisnąć ludziom szajs pod przykrywką literatury, a mają szczęście, że najbardziej zagorzałymi ich klientkami są biedne, podatne na wszystko nastolatki, które nie do końca rozumieją, że są wykorzystywane jako takie maszynki do zarabiania pieniędzy. I robią marketing erotyków, jakby to były książki dla dzieci, bo się szybko wydaje i nie trzeba się bardzo starać, ale dzięki temu można sobie pozwolić na wykupienie pół hali na targach książki. Jezu, ja wiem, że książka to głównie produkt, ale strasznie się patrzy na upadek literatury i jak niektóre wydawnictwa są gorsze niż Shein. Czy powinnam zrobić filmik o tym, jak książki i wydawnictwa nie różnią się niczym od fast fashion?
Ale też powiem Wam, że strasznie mnie wkurzało promowanie ciągle tych samych osób, które są patronami absolutnie wszystkiego, przez to bycie patronem całkowicie straciło swój sens. Ci patroni też często nie czytali w ogóle tych książek, a często te książki w ogóle nie pasowały do tego, jaki content wrzucali do tej pory. Mam straszny problem z poczynaniami niektórych wydawnictw, które na przykład zatrudniały influencerów, którzy mieli niejedno za skórą. Wydawanie niezedytowanego shitu, promowanie książek nieodpowiednich dla grupy wiekowej, dla której się to promuje, używanie AI do robienia okładek, a nawet te wszędobylskie tytuły po angielsku. Te wszystkie drobne rzeczy spowodowały, że coraz bardziej zaczęłam odsuwać się od tego zaplecza książkowego. Moje więzy z wydawnictwami do tego stopnia się poluzowały, że nawet przestałam zauważać, że te maile od wydawnictw już nie przychodzą. Czasami mam takie myśli, że to w sumie szkoda, ale z drugiej strony wtedy patrzę na moją półkę z książkami i myślę sobie, dziewczyno, masz co czytać na najbliższe 50 lat, więc naprawdę kolejne książki do recenzji ci są niepotrzebne. Poza tym mogę tworzyć teraz content, który naprawdę mnie interesuje i mogę mówić o tym, co chcę. I wy nie musicie się martwić, że jakąś książkę dostałam do recenzji i dlatego mówię o niej pozytywnie. Nie żebym wcześniej kłamała, że jakaś książka mi się podobała, chociaż mi się nie podobała. Miałam niesamowite szczęście, że trafiały do mnie książki, które naprawdę mnie interesowały i które naprawdę mi się podobały. A jak jakaś książka mi się nie podobała, to starałam się znaleźć w niej pozytywy, bo myślałam o wielu czytelnikach. Teraz mam już to gdzieś. To nie tak, że przekreślam jakąkolwiek potencjalną przyszłą współpracę. Absolutnie nie. Jestem w tej kwestii, myślę, że bardzo otwarta, ale też wiem, że chciałabym tym razem robić to w 100% na moich zasadach, a to też niekoniecznie może odpowiadać wydawcy. Na obecną formę bookmediów jestem chyba za stara i zostawię to młodym, przez co też widzicie mnie tutaj na YouTubie. YouTubie, który chyba jest takim troszkę boomerskim medium w tym momencie, ale mam nadzieję, że mimo wszystko lubicie to oglądać. Dlatego dajcie suba i dajcie łapkę w górę. Dlaczego więc przestałam współpracować z wydawnictwami? Bo z tego wyrosłam. <laughs> Przynajmniej w takiej formie, w jakiej to było do tej pory. To był super etap mojego życia i z pewnością bym go nie zamieniła. Czy żałuję tego, że już z żadnym wydawnictwem nie współpracuję? Tak, szczególnie jeżeli chodzi o właśnie wydawnictwo Media Rodzina, bo z nimi współpracowało mi się chyba najlepiej. Jakoś nigdy nie odczuwałam, że coś jest nie tak. Ale może macie jakieś pytania?
Śmiało walcie w komentarzach, postaram się na wszystko szczerze odpowiedzieć. Odpowiem na nie jako weteran polskiego book bloggingu, chociaż zawsze byłam tym maluczkim, ale wydaje mi się, że przez tyle lat nabrałam pewnego doświadczenia i może będę umiała odpowiedzieć nawet na te trudne pytania. Podczas nagrywania tego filmiku zrodziło mi się w głowie kilka pomysłów na inne filmiki, więc mam nadzieję, że już za niedługo uda mi się je zrealizować. A jeżeli podobał Wam się ten filmik, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, niech on chociaż tutaj troszkę urośnie. Zachęcam Was też do obejrzenia mojego bloga. Troszkę się go wstydzę, troszkę nie. Niektóre wpisy są gorsze, niektóre lepsze, niektóre mają wiele błędów. Wiele zdjęć, które stosowałam w swoich blogu, już jest niewidocznych, nie wiem dlaczego. Może zostały usunięte z internetu. Blogspot trochę dziwnie działa. Ale możecie poczytać moje stare teksty, możecie sprawdzić moją historię, bo wszystko jest dostępne w internecie. Mój Instagram też, więc możecie tam kliknąć, poszukać jakichś starych zdjęć, może jakieś Wam się spodobało, więc dajcie serduszko i ja wtedy będę wiedzieć, że przyszliście z tego filmiku. Mogłabym Wam dużo więcej o tym opowiedzieć ze szczegółami. Listę wydawnictw, z którymi współpracowałam, możecie między innymi zobaczyć właśnie na moim blogu, bo tam bardzo dużo się tych wydawnictw przewijało. Loga z niektórych też się przewijały. Ja współpracowałam z wydawnictwami, które już nie istnieją i z księgarniami, które już nie istnieją, więc łoch, masakra. W każdym razie, jeżeli podobał Wam się ten filmik, to pamiętajcie o subskrybowaniu, lajkowaniu. Zachęcam Was do zostania na moim YouTubie, bo na razie bardzo się dobrze tutaj czuję i bardzo podoba mi się robienie kontentu na YouTube'a, więc mam nadzieję, że chociaż tutaj część z Was ze mną zostanie. A co? A my się widzimy już niedługo w kolejnych filmikach, więc do usłyszenia, do zobaczenia i pa pa!